Hejka, spędźcie dzisiaj ze mną wieczór, gdy jestem chora. A więc robimy sobie skincare. Pierwsze krem z Ziaja. Potem krem ze Sol de Janeiro. Pomadka, ale nie wiem, z jakiej firmy to jest, ale mam bardzo popękane usta od ostatniej choroby, więc trzeba posmarować. Gwiazdeczki zwykłe z Rossmanna. I czeszemy włosy. Maska na włosy z kalendarzu adwentowego. Kolejne takie coś na włosy też z kalendarzu adwentowego. Podobno ten krem, jak się go wsmarowywuje, to podobno bardzo potem włosy rosną i są bardzo ładne, odżywcze. Potem spray do włosów również z kalendarza adwentowego. I wsmarowywujemy. Potem znowu czeszemy. I spinamy włosy. Teraz się uczymy na przyrodę i potem na angielski. Potem koniec uczenia i idziemy się przebrać w ciepłą piżamę. Potem jeszcze lekko posprzątałam pokój. Pożegnałam się z chomiczkiem i tu w ogóle jest mój kot, który się bawi w pudełku.
Nie jest bez powodu.
To nie moja sprawa, ale
A tu Lusia, mój piesek.
Zęby umyj, Amelka.
dlaczego nie pozwalasz mu widywać dzieci?
Potem poszłam umyć zęby. I wypiłam lekarstwo z wodą, które nienawidzę. Potem dałam mojemu psu i mojemu kotu jedzenie. I pooglądałam na koniec z rodzicami film. No i poszłam spać. To tyle, pa!